Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Wasteland. Dobra, jak wiecie, od wczoraj jest aktualizacja 0.15.0. Tu mamy nowości, co zmienione, co doszło. Od wczoraj jest bynajmniej w Polsce, ale też tam niektórzy pisali komentarze, że nie mają, niektórzy mają, nie wiem, od czego to zależy. Ja na szczęście miałem, także mamy tak, napaści na sąsiadów. Od teraz możesz napadać na inne bazy. Stare bazy, nie rozumiem tego, bo stare bazy znikną po 7 dniach po aktualizacji. Czyli od wczoraj po 7 dniach, 7 dni teraz i znikną. Ale od teraz możesz napaść na inne bazy. Na jakie inne? Czy to chodzi o te, co teraz są, czy... Nie wiem, nie rozumiem tego tutaj. Nie wiem. Bo jak znikną, to już nie będzie tych baz. Prawdopodobnie będą się pokazać raz na ileś, ale nie jest to pewne. Także to może o to chodzi. Dobra, zobaczymy najwyżej. Ale tak na początku radzę, kto jeszcze nie był w tych bazach botów, to radzę odwiedzić, bo po 7 dniach to zniknie i no niestety nie będziecie już mogli tam wejść. I też dla tych, co już odwiedzili, zostawili tam swoje różne surowce, czy przedmioty, bronie, to też lepiej iść i zabrać to. Także zobaczymy, jak znikną, może to będzie na lepsze, że potem będą się pokazać nowe co ileś. Także wiecie, bo tak szczerze, jak teraz są te stare boty, no dobra, każdy odwiedził, zniszczył, zabrał co trzeba, no i no po co one mają być? Bez sensu, tak? No wiadomo, że można sobie rzeczy zostawić, no to jest dodatkowe miejsce, ale fajnie by było, jakby co ileś się pokazywało jakaś osada bota. Wtedy byśmy sobie na nowo odwiedzali. To może być na plus. I teraz tak. Całkowicie przeprojektowano bór sosnowy, las mieszany, odśnieżony zagajnik dębowy, zagajnik dębowy i las klonowy. Ja w ostatnim czasie nie byłem chyba, byłem tylko w zagajniku, nie, w zagajniku też nie byłem, chyba w bór sosnowy byłem tylko. Także nie będę tego teraz pokazywać, bo ja nie będę widział tej różnicy, jak się zmieniło. To już musicie sobie sami zobaczyć, jak często bywacie tam. Ja na razie nie skupiałem się na tym, żeby tam to, tylko skupiłem się na naprawie mostu. I teraz jest fajne, nowe wydarzenie. Postój awaryjny. Ciekawe, czy inne jeszcze będą wydarzenia, ale raczej będzie, bo to jest tylko nowe, czyli dodatkowe. Postój awaryjny. Bandyci napadli na pociąg i wzięli zakładników. Pomóż im i powstrzymaj zbirów. To może być fajne. Z tego, co widziałem fotki na internecie, to mega to się prezentuje z tymi zakładnikami. No, jestem ciekaw. Mam nadzieję, że szybko to zagram, to wydarzenie. Może teraz, jak nagrywam, no ale zobaczymy, jak wezmę. Dzięki. Opuszczona kopalnia przypomina sieć tuneli z wrogami i rozmaitymi scenariuszami. Aha, to wam pokażę, bo wczoraj widziałem. Ogólnie już na telefonie wczoraj sobie ściągnąłem aktualizację, a że teraz gram na komputerze, to muszę kolejny raz, mimo że to samo konto. Dziwne, nie wiem. Broń i ubrania z jaskini duchów mają teraz odrębną kategorię rzadkości.
O, mam u siebie w chałupce właśnie te ubrania. Zobaczymy, czy... Co tam będzie w ogóle. Ogólnie dobra, bierzemy sobie dzięki, wchodzimy w grę. <clears throat> W mieście, w sklepach mi się też wydaje, że zmieniła się jedna rzecz. Zaraz wam pokażę. Tylko będę musiał kupić sobie owies, żeby konik mógł się poruszać. No i mamy. Aktualizacja 0.15.0. No, fajnie, fajnie, wiecie, że dodają coś. Że gra nie stoi tak w miejscu, bo to by się znudziło. Ale z tymi bazami botów to mi one są niepotrzebne. Ja już odwiedziłem wszystkie. Mam jeszcze tylko bazę Indian. Tak, bazę Indian. Odwiedzić, ale tu muszę dynamity trochę zrobić. Mam parę, ale chyba będzie mi potrzeba więcej. Ale zdążę. Mam 7 dni, na pewno nagram i wrzucę na odcinek. I moim zdaniem, no nie wiem, może dla niektórych to będzie źle, bo tam niektórzy jak już mają setny poziom, to trzymają sobie tam rzeczy. No i teraz co, jak znikną, trzeba szybko to brać i gdzieś to umieścić, ale jak na ten poziom, co ja mam, to mi niepotrzebne są. Jak będą się czasem pokazywać, to fajnie. Będzie się od nowa respiło. No dobra, tutaj jakoś tak mega się nie zmieniło. No, za 6 dni, 9 godzin znikną bazy. Mamy tutaj, zobaczcie, porzucona kopalnia. I to chyba chodzi o tą opuszczoną, bo innej tutaj nie widzę. Ja byłem tam. Tam mamy na zielono, czyli na początku każdy może tam iść. Dla mnie tam, ja tam nie mam co robić, bo jest dla mnie łatwo. Ale dużo jest kamienia i... Kamienia dużo jest, tak. I czegoś jeszcze, poczekajcie. Bo no dobra, pójdziemy, zobaczymy. Mamy tutaj, dobra. Dynamity. Dobra, mam na dynamity. Także będę musiał... No to fajnie, fajnie. Dobrze mam, że porobię tych dynamitów i pójdę, odwiedzę tą ostatnią bazę. Muszę. Poczekajcie, bo chciałem coś zobaczyć. A. Gdzie są te... Dobra, pokażę wam w jaskini, bo to... A nie, poczekajcie. A no, dobra. <laughs> Dobra. To po kolei. Jestem teraz, dobra, idę tutaj. <clears throat> Tutaj pewnie nic takiego nie pozmieniali. Ogólnie podobają mi się te eventy halloweenowe czy świąteczne. Fajnie, że coś dodają. Choć trudne, chociaż są te, wiecie, tak jak ta choinka. Trudne, chociaż mogliby to łatwiejsze zrobić, bo dużo ludzi się zniechęca. Ja się zniechęciłem, ja się nie zniechęciłem. Wiedziałem, że tej choinki nie zrobię, więc nie robiłem, tak? No ale niektórzy ludzie osoby chciałoby ją zrobić, no ale widzicie, jest, no by trzeba było dużo grać, żeby ją zrobić. Dobra. Poczekajcie, chcę zobaczyć te ciuchy. No niby mam i co? Nietypowy. To będzie chyba o to chodziło, nie wiem. Mogę to ulepszyć. Nie wiem, o co chodzi z tą rzadkością, ale mam nadzieję, że się dowiem. Poczekajcie, chcę sobie zobaczyć. Już lecimy, lecimy. Mam 3 dynamity. Trzeba będzie je skraftować jeszcze, ale to zaraz, spokojnie. Także tutaj nie mam co pokazywać. Weźmy sobie, kupmy. Teraz będę i tak musiał się skupić trochę na misjach, żeby trochę monet zdobyć. Ale kupimy tu, mamy 100, 180 monet, 30 sztuk. Ciekawe, ile mamy za 350, bo jest duża promocja. 70. Czyli co, wychodzi to na plus? 180, 180 to jest 360. To mamy 350. Dychę mniej, a mamy dodatkowo 10, czyli 75 monet. No, dobra, biorę. Biorę, biorę. Te monety sobie weźmy. 650, dobra, na razie jestem trochę biedny. <clears throat> Ale potrzebny mi teraz koń. Tylko poczekajcie chwilę, ja sobie to... W sumie nie muszę tego odkładać, bo chcę wam tylko pokazać. To na razie i tak nic nie będę... Weźmy... O, mam tu 10 jeszcze, także fajnie. Tylko nie mam gdzie włożyć tego, kurczę. A ogólnie wczoraj byłem za mostem i patrzcie, jakie skóry tam można, dobra skóra. Ogólnie tam jest tyle drzew, skórę drzew dębowych, tam jeszcze bazalty, bazalt jest, jeszcze jakieś tam z tych kamieniołomów. Dobra skóra, zobaczcie. I takie materiały wypadają. Ogólnie tam są potworki z jaskini, ale to z jaskini duchów. Ale to pokażę wam w następnym odcinku. Po kolei. Teraz chcę wam pokazać tą aktualizację. Dobra. Nie będę tutaj przedłużać. Wezmę tylko sobie tą jedzonko dla konia. Tutaj znalazłem. Nie, to było chyba z jaskini, z kanionu. Dobra, tutaj widać, że na razie nic się takiego chyba nie zmieniło. Chyba że o czymś nie wiem, ale zadania, dobra, tu są jakieś pomocy. Będzie trochę trzeba powykonywać. 120 monet, no będę musiał trochę sobie zdobyć monet. Gdzie jest konik?
Zobaczcie, z 10 mamy 260. Czyli trochę mi starczy. 350 monet. Nie będę też tak tego marnować. <clears throat> No dobra. Fajnie, fajnie. Ogólnie miała się zmienić tutaj grafika właśnie tego świata. Miało to fajniej wyglądać. Ładniej. Ale ja szczerze mówiąc nie widzę na razie różnicy. No ale może to jest... Nie wiem. No bo ja tutaj... Bynajmniej to ja tak widzę tak samo wszystko. Dobra, jeszcze muszę to na pewno odwiedzić, bo wszystkie bazy botów odwiedziłem na kanale moim macie, na odcinkach. A i ogólnie zachęcam do zostawienia łapeczek i subików. Jeśli doceniacie to, co robię, nagrywam odcineczki z tej gierki, niektórym się na pewno osobom przyda. Dobra. A co tu? Tutaj nie było? A las mieszany. Czyli tu się zmieniło wszystko. Dobra, chcę wam jeszcze pokazać miasto, bo nie ma tego wydarzenia, także tutaj nie będę wam... Dobra, idziemy do miasta. Pokażę wam w sklepie, bo wydaje mi się, że to się zmieniło, ale też nie jestem w 100% pewny, bo można w sklepie było się zamieniać za jakieś surowce. Zaraz wam pokażę dokładnie, muszę to widzieć przed sobą. <laughs> Znaczy jest wybór fajny. Myślę, że to też może być na plus. A długo się na komputerze ładuje. Trochę dłużej niż na telefonie, ale lepiej mi się nagrywa. Dobra, mamy tutaj, patrzcie, pierwszy tutaj wam pokażę tego typaka. Tutaj mamy, wiadomo, zamieniamy się za na przykład kłody, o mam nawet, deska dębowa za deskę klonową, tak? Ale tutaj było, pamiętacie, można było tylko za monety. A teraz, o nie, zmienili. Czyli chyba nie zmieniło się, wiecie? Bo tutaj jest tak, że można kupić, ale można też się zamienić. A poczekajcie tam dalej, bo ja patrzyłem tam tego dalej wczoraj. Czyli może to się nie zmieniło, tylko ja nie zwróciłem uwagi. Poczekajcie. Tu mamy. Nie, czyli to jest to samo. Czyli bynajmniej wczoraj tak miałem, bo miałem wczoraj tak, że tu można, wiadomo, zamienić się tak jak zawsze. Sztabka miedzi za sztabkę brązu, a tu za monety, ale było też wczoraj, jak patrzyłem, Może to zależy od tego przedmiotu, jaki tu jest. Można było się zamienić za jakieś inne surowce lub kupić to. Poczekajcie jeszcze tego. Bo ja chyba patrzyłem tego albo tamtego. O, mamy plecak. Nie, czyli... O, to jak tutaj. Ja może wcześniej uwagi nie zwróciłem. Tutaj za monety można. Tutaj wiadomo, ta dobra skóra i można kupić albo dać te trzy skóry, trzy rodzaje skóry, czyli 15 sztuk za jedną skórę taką. Czyli ja pewnie nie pamiętam, szczerze nie pamiętam, czy na wszystkie przed aktualizacją było można za monety się tylko zamienić. Czy było też tak, że... Ale nie pamiętam właśnie. Czy można było dać to coś i... Bo mi się wydaje, że było na dole były same tylko za monety kupić. A tu też jest teraz można dać skóry i kupić, albo kupić. A u góry tylko zamienić się za jakiś przedmiot, za rzecz za rzecz, tak? Już tak powiem. Tu jest, można kupić. Czyli no, to chyba to samo. Może wczoraj się mi tak sklep ułożył, że na dole były same wymiany i można było też kupić albo wymienić się. Tutaj macie wiadomo naprawę. Tylko za ryby się zamienia? Za ryby naprawia? <laughs> Mam chyba trochę ryb. Może spróbuję to. Przetestuję po prostu. No i kto jeszcze nie wie, tu mamy też zmianę wyglądu. Tutaj mamy, wiadomo, szeryfa. To co rozwiążemy zadanie, to idziemy sobie do niego odebrać nagrodę. Jak mamy misję i znaleźć kogoś, zlokalizować, a nie chce wam się szukać, to można u niego za tę praktycznie ta nagroda, jak tam jest 50 monet za zadanie, to u niego za te 50 czy tam 40 monet można już mieć tą lokalizację wyznaczoną. Wtedy idziemy tylko zabić i odbieramy sobie itemki, jakie są bez monet. Także tutaj chyba się w mieście nie zmieniło. Nie wiem, nie pamiętam w sumie, bo ja wtedy się skupiłem na kupywaniu sztabek, żeby te wiadra żywicy zdobyć. Także nie wiem, czy to się zmieniło. Musiałbym swoje odcinki obejrzeć wcześniej, dużo wcześniej. Czy ten. Tu mamy zmiana wyglądu. Ja jestem taki siwielec. <laughs> Zmiana skóry. No nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy to się zmieniło. Bo ja myślałem właśnie tak, ale dobra, mniejsza o to. Jak widzicie, ja już wiader nie mam, ostatniego też już nie mogę, musiałem wykonać zadanie. Dobra, lecimy ten. Pokażę wam jeszcze, jest blisko las mieszany. Bo w lesie mieszanym chyba byłem, ale to też już dawno.
Dobra, lecimy. Mamy tutaj las mieszany. Wejdziemy tam, a potem pójdziemy sobie do tej jaskini. Wam tą jaskinię pokażę. Kopalnię, sorry. Nie, nie jaskinia. Kopalnię. Naprawdę, <clears throat> tym sklepem to ja myślałem, że wczoraj tak wszedłem w grę i zobaczyłem właśnie to, że na dole można kupić i się też zamienić. Jak ktoś nie ma money, to może dać jakieś inne surowce, ale nie pamiętam, czy to było na początku tak też. Ej, ogólnie mega jest. Zobaczcie, jest nowe zwierzę. Jeleń. Zobaczcie. Jaki wielkolud. Ma 500 HP. Ale powiem wam, że to epicko wygląda. Fajnie, że dodają dużo trawy, kamieni tych. A nie takie na początku, nie wiem jak na innych tych lokacjach, ale na początku to było tak pusto wszędzie. Jedno drzewo i tyle. A tu zobaczcie, jest trochę trawki, trochę krzaczków. Nawet ich się zebrać się nie da, ale stoi. O, mamy czarnego wilka. Idź stąd. Ogólnie pokażę wam, za co można... Z kieł i z pazurów nic nie można robić na daną chwilę, ale można się zamienić. To też wam pokażę w kolejnych odcinkach. No i tu widzę tak... O, tutaj zabity konik niestety. Nie wiem, kto był tutaj często, to ma porównanie, jak to wygląda. Ale mi się wydaje, że fajnie jak to pododawali tak wszystko. I stąd puma. Ja jem surowe tylko mięso. <laughs> Nie, nie chcę mi się tego nosić. Nie, ogólnie fajnie, tylko mogę dać... O, jest jakaś skrzynka. O, patrzcie. Strzelają do mnie. Zobaczymy, co znajdziemy tutaj. Z nich to pewnie, no, tego już na razie nie potrzebuję. Tej tkaniny. Zobaczymy, co znajdę. No i dobra, lecimy zaraz do kopalni. Skóry, co możemy wziąć? W sumie to też. Mam tyle tych, bo wczoraj byłem... Gdzie ja wczoraj byłem? Na atak na pociąg. Co mnie tutaj kujesz?
Jagody sobie zjemy. Dobra. Także widzicie, jak tu jest. Bardzo fajnie to wygląda moim zdaniem. Jest tak dużo wszystkiego. Też wiadomo, za dużo to też nie fajnie, ale fajnie. Myślę, że inne też sprawdzę sobie później, jak się zmieniło. A teraz wam pokażę kopalnię i będziemy kończyć po niej. Chyba żeby pokazało się wydarzenie, wiecie, te nowe. Ale nie wiem, co ile się pokazywać będzie. Czy tak często jak atak na pociąg, czy miejsce strzelaniny. O, zobaczcie. Mamy jakieś wydarzenie. Czyżby... Nie, jest miejsce strzelaniny, tak jak właśnie mówiłem. Jest często to. Szkoda, że to nie te nowe, dobra. Lecimy sobie tutaj do tej kopalni. Tutaj jest bardzo łatwo. Na początku myślę, każdy może sobie iść. Ale wczoraj właśnie jak wszedłem do sklepu, myślałem właśnie, że to na pierwszym rzut oka mi się zmieniło. Ale może wiecie, że wcześniej nie skupiałem się na wymianie jakiejś tam, tylko na tych sztabkach, żeby za wiadro się zamienić. Sztabki stali, tak? Nie. Jakie to sztabki? Zawsze zapominam. O te. Sztabka brązu. Takie to brązowe jak... No i mamy... Co? Wczoraj byłem w tej kopalni, inaczej się wchodziło. Czyli ona będzie się zmieniać pod... Aha, to czyli te scenariusze, to o to chodzi, że ona co ileś godzin się zmienia. <clears throat> Bo wczoraj inaczej wchodziłem, od góry. No i tu mamy, zobaczcie, jest dużo kamienia. Naprawdę. Czekajcie jeszcze. Miedzi, a węgiel. Tutaj też znalazłem ostatnio węgiel, taki, ale inny. Ale tutaj przeważnie tylko jest kamień, ruda miedzi i chyba... Nie wiem, czy wczoraj coś... Nie, tylko tyle. Ale jest dużo tego. Czekajcie, bo mi się broń zniszczyła. Co mnie tutaj? No i jak widzicie, można znaleźć tutaj. Tam jest korona, tam będzie niedźwiedź. On jest taki... No nie wiem, na początku może być trochę ciężko z nim, ale by trzeba było uciekać. No ma 800 HP. Ja sobie z nim na lajcie radzę, prawie na dwa hity. Jakbym hit krytyczny zadał, to bym na dwa hity poszedł. No i co? Przejdziemy się tutaj.
Tutaj w tych, jak się przeszukuję, to takie wczoraj mi nic fajnego nie znalazłem. No te tuby tylko tyle, no to wiadomo, zbierać i otwierać, bo 30 plus do obrażeń to jest mega, strzelba powtarzalna. Buty mam jakieś? O, nie mam, to założymy. <laughs> Czekajcie, a dobra. Tu mamy jakąś skrzynię. No wczoraj nic fajnego mi nie wyleciało. Nic nie znalazłem po prostu, tak? O, skrzynia tam było cenniejsze niż tutaj. Tu kilof. No ale tu często kilof wkładają, bo jak wiecie, tutaj jest dużo kamieni. No tutaj ja nie mam co tutaj robić na tym poziomie. To trochę tak szkoda. O, widzicie, kolejne. Szkoda, że nie mam właśnie, no tyle fajne, że to się zmienia, tak? Dobra, przejdziemy tutaj szybko i no widzicie, po 50 HP za nich dostaję. Nie jest to dużo. No ale jakbym chciał kamienia, to... O, mamy nawet łupek, widzicie? Nawet łupek jest. To dobre miejsce, można dużo tutaj uzbierać tego i blisko naszej siedziby. Dobra. Co planuję na kolejny odcinek? Chyba odwiedzę tą bazę Indian, żeby mieć już z głowy. Tylko muszę dynamity sobie skraftować. No i co? No tu nic nie ma praktycznie. O. No w sumie tu też nic takiego ciekawego nie znajdziemy, bo to jest bardziej na początkowe poziomy. Ale wiecie. Fajnie, fajnie, że coś dodają, bo to jest plusik dla nich, tak? <laughs> Szczury jak biegają. Nawet takie szczegóły, co nie? Zobaczcie. No dobra, chyba to będzie tyle w tym odcinku. Chciałem mniej więcej wam pokazać. No też wiadomo, jakoś dużo się nie zmieniło, no. Ale to już sami sobie zobaczycie w danych lokacjach. Bo ja nie mam porównania, bo dawno nie odwiedzałem, więc wiecie.
No i co? Chyba tyle. Zostawcie łapeczkę i subika. I napiszcie w komentarzu, kto gra, co myślicie o tej aktualizacji. No i szczególnie, bo nie daje mi to spokoju ten sklep. Czy było tak, że u dołu były za same monety? Czy same monety, czy tak jak teraz było cały czas? Trochę monet i na dole albo monety, albo jakieś za surowce. Bo mi się zdaje, że u góry było za same surowce, a na dole za same monety można było kupić dany przedmiot. Ale nie wiem, <laughs> jakoś mnie to męczy, kurczę, bo wczoraj wszedłem i mówię, kurczę, no fajnie. No jak ktoś nie ma monet, a ma dużo jakichś na przykład surowców, no może się zamienić, tak? Dobra, tutaj będzie trzeba odwiedzić też. No. Nie odwiedzałem, bo nie miałem też ciuchów zimowych, ale teraz trochę mogę ich robić. Mam ciemne skóry, więc pewnie tam się uda. No mam co robić, mam co robić. Teraz skupiam się na ulepszeniu bazy, ścian, podłóg i ulepszeń w danych warsztatach, czy jak to się tam... Co tutaj w planach? 9 godzin. Za 214, 100 takich. To już dla takich, wiecie, maniaków normalnie w tej grze. Nie wiem, czy ktoś to... Ciekawe, czy ktoś kupił to. Sztabki, ojej. Cenowo powiem wam, że wolę zbierać, wolę zbierać. To jeszcze za 2 zł, 2000 expa na początku, jak ktoś chce sobie podbić, to myślę, że 2 zł to taniutko. Ja co kupowałem za monety, to chyba tylko na początku. Na początku kupowałem kłodę klonową. Kupiłem chyba 2 razy. I tylko tyle. Chyba tylko tyle. Siodło. Siodło nie pamiętam. Chyba też siodło. Pewnie dużo z was ma problemy, bo ja też miałem. Ale siodło chyba kupiłem chyba tutaj. O, to za 2 złote kupiłem. Mówię, kupię 2 razy i kończę. I za drugim razem mi trafiło się siodło. Bo to jest najciężej na początku znaleźć, żeby zrobić stajnię. A potem jak już miałem siodło, to już ze 2 razy, 3 razy ją trafiłem. <laughs> Go. Siodło znaczy, co nie? Stanowisko. A, VIP, dobra. No dobra, drodzy widzowie, myślę, że to będzie tyle. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Kto jeszcze nie widział aktualizacji, się dowie wcześniej z filmiku.
Ale pewnie większość już, kto gra, wie, że jest aktualizacja i co doszło. Ale postanowiłem, że nagram. Co ważniejszego, to nagrywam i wiecie, gram od dawna w tą gierkę i mnie jeszcze przed naprawą mostu i jak stajni nie mogłem zrobić, to jakoś tak zniechęciłem się, ale potem już ogarnąłem wszystko, zrobiłem ołtarz, most naprawiłem, mam stajnię, to teraz fajnie się gra, bo będę sobie wszystko ulepszać. Także pomału się żegnam z wami, zostawcie łapkę i subika, sorry, że się powtarzam, ale bardzo mi zależy, żeby trochę dać mi tych łapeczek i subików, zmotywować mnie bardziej i pomóc mi w rozwoju kanału, bo o to chodzi. Ale to dla chętnych. Kto chce, to może, to niech da. Także żegnam się z wami. No i do usłyszenia. Cześć wszystkim.